Jest w mózgu takie białko, o którym bardzo mało się mówi i nazywa się ono delta F O S B. I to właśnie ono tłumaczy, dlaczego po dłuższym braniu kokainy w Twoim życiu zaczyna brakować pozytywnych emocji. Nie bawi Cię życie, czegoś Ci brakuje, Twoje emocje są płaskie i Twoje życie zaczyna być puste. Masz problem z odczuwaniem pozytywnych emocji. Delta F O S B to białko, które narasta w układzie nagrody, a dokładniej w jądrze półleżącym. Teraz ważne, w przeciwieństwie do dopaminy, ono nie znika po kilku godzinach, tylko potrafi utrzymywać się nawet kilka miesięcy. I każda impreza z kokainą podbija to białko delta F O S B coraz wyżej. I to białko delta F O S B zmienia ekspresję genów na tryb najpierw substancja, a potem reszta świata. Dlatego najgorsze, co możesz robić, to brać koks często, bo delta F O S B się kumuluje. I realny sposób, aby to zaczęło się cofać, to jest robienie jak najczęściej przerw od kokainy. Czyli jeśli bierzesz często koks i masz wrażenie, że życie przestaje cię cieszyć i nic nie sprawia ci radości, no to już między innymi wiesz dlaczego. Pamiętaj, wiedza buduje bezpieczeństwo. Zapisz i zaobserwuj po więcej wiedzy o odpowiedzialnym imprezowaniu.